Kierunek kosmos. Rzecz o astropolityce, część pierwsza. Jacek Bartosiak, piątego maja dwa tysiące dwudziestego roku. Kontrola kosmosu oznacza kontrolę świata. Lyndon B. Johnson w styczniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku na posiedzeniu Komisji Sił Zbrojnych Senatu U S A, gdy był jej wiceprzewodniczącym. Przestrzeń kosmiczna to ocean, Księżyc to wyspy Diaoyu, Senkaku, a Mars to Huangyan, Scarborough Shoal. Jeśli tam nie dotrzemy, mimo że jesteśmy w stanie tego dokonać, nasi potomkowie będą nas obwiniać o zaniechanie. Jeśli inni dotrą do tych miejsc przed nami, to zdobędą nad nimi kontrolę i nie będziemy wtedy mogli do nich dotrzeć. Nawet gdybyśmy chcieli. To wystarczający powód, by jednak dotrzeć. Xie Peijian, szef chińskiego programu lotów na Księżyc. Pandemia COVID dziewiętnaście ostatecznie przeminie. Wcześniej zmieni świat, przeora globalne łańcuchy dostaw i wartości pracy i nieuchronnie zmieni zasady globalizacji z ostatnich trzydziestu lat. Ale ostatecznie przeminie. Po niej wyłoni się na naszych oczach nowa epoka. Piszę te słowa zamknięte na skutek decyzji rządu polskiego w pięknej scenerii Warmii, dokładnie na szlaku zimowej kampanii Napoleona tysiąc osiemset sześć tysiąc osiemset siedem. Pandemia, a przede wszystkim jej skutki gospodarczo-społeczne, powoduje przyspieszenie rywalizacji chińsko-amerykańskiej o dominację nad światem. Przypomina to błyskawicę przed burzą, która oświetla pole walki. Polem walki o władzę są zglobalizowane łańcuchy wartości i wynikający z nich globalny podział pracy w zglobalizowanej gospodarce. <clears throat> Ich kontrola daje realną władzę strukturalną i możliwość narzucania woli innym. To klucz do zrozumienia istoty dominacji geopolitycznej. Dawniej narzucanej w swoich strefach wpływów za Karlem Schmittem, nazwijmy to obszary Grossraumami, przez mocarstwa regionalne, a po upadku Związku Sowieckiego przed, przez globalne supermocarstwo Stany Zjednoczone, ziemskiego hegemona ostatnich trzydziestu lat globalizacji z królem dolarem, flotą, lotniskowcami, globalną projekcją sił, G P S-em, Googlem, Applem, Amazonem, Doliną Krzemową, Giełdą Nowojorską i Hollywood, Bankiem Światowym i Międzynarodowym Funduszem Walutowym. Historia naszej planety dowodzi, że reguły ustanawia i korzysta na nich ten, kto ma najwięcej do powiedzenia. Globalna stawka w globalnej gospodarce dotyczy realnych decyzji w kwestii podziału pracy w globalnych łańcuchach produkcji, usług i tworzenia wartości dodanej, zasad przepływów strategicznych, ich cen, miejsc i kierunków, waluty, w jakich się dokonują, miejsc i celów inwestycji, cyklów technologicznych czy nowych przełomów naukowych oraz reżimów regulacyjnych. Najważniejszy element władzy strukturalnej w gospodarce globalnej wynika tradycyjnie z uzyskanej przewagi technologicznej, która jest źródłem wielkiego zysku i związanej z nim sprawczości, którą można nazwać w uproszczeniu modernizacją.
To technologia tworzy nowe ekonomie, zamykając stary cykl technologiczny i stare powiązania między ludźmi i firmami. To technologia i wynikające z niej potencjalnie zyski zmieniają paradygmat dotychczasowego funkcjonowania, łamiąc opór tych, którzy się dobrze urządzili w starym modelu. Technologia daje wielkie przewagi pierwszemu, który w nią zainwestował i któremu się udało. Zmienia dotychczasową równowagę poprzez zmianę układu sił. Opanowanie ognia, rolnictwo, udomowienie i hodowla konia, pierwsza manufaktura, proch, pojawienie się innowacyjności gospodarki europejskiej, po wielkiej epidemii czarnej śmierci, technologie nawigacyjne umożliwiające żeglowanie po otwartym Atlantyku tworzyły nowe ekonomie, spychając stary układ w niebyt. Rewolucja przemysłowa, maszyna parowa, silnik spalinowy, lotnictwo, metalurgia, internet ustawił państwa Zachodu na szczycie międzynarodowej hierarchii mierzonej zawsze siłą. Nie można się łudzić, że czymkolwiek więcej. To zdolność modernizacyjna Zachodu wywindowała go na sam szczyt. Dlatego tak długo był Zachód wzorem dla innych, którzy chcieli go gonić i nadrabiać stracony czas. <clears throat> Kto się załapał na modernizację, ten brał udział w wyścigu cywilizacyjnym. Kto się nie załapał, ten z niego wypadał, co kończyło się jego rozbiorami lub kolonizacją. To właśnie spotkało dawną Rzeczpospolitą i Chiny. Dlatego modernizacja to wielki trud geopolityczny, by dorównać wysiłkom innym lub je przegonić i pozostać w grze, którą można by przydługo, ale trafnie nazwać Historia nigdy się nie kończy, a bieg nie ma mety. Za przemianami technologicznymi pociągającymi zmiany ekonomiczne podążają reformy ustrojowo-społeczne wprowadzane w celu obsługi optymalnego modelu funkcjonowania organizmu państwowego. Nasza konstytucja trzeciego maja była właśnie takim wielkim zrywem geopolitycznym w kierunku modernizacji u progu nowoczesności. Wszystko po to, by nie wypaść z biegu historii. Nie udało się i do dziś za to płacimy. Biedna i peryferyjna Anglia opanowała technologię, wybudowała flotę i zoptymalizowała swoje położenie u wyjścia u wszystkich szlaków morskich z Europy na Atlantyk. Po czym pokonała kolejno konkurentów do zysków z nowej ekonomii, ostatecznie zapanowała nad światem. Chiny tego nie zrobiły, bo w piętnastym wieku podjęły złą decyzję geostrategiczną, niszcząc własną flotę eksplorującą Ocean Indyjski i wybrzeże Afryki. Broniąc w najlepsze i wierze starego paradygmatu, w którym wielu kluczowym chińskim decydentom było po prostu wygodnie. Zła decyzja geostrategiczna rujnuje czyn modernizacyjny i prowadzi do upadku własnej cywilizacji, która z czasem okazuje się niewystarczająco sprawna, by wytrwać w biegu historii. Jak świat światem, epidemie i wojny przyspieszały w przeszłości wysiłek modernizacyjny tych, co byli ambitni. Z natury chętni do rywalizacji mobilizujemy się, wykrzesując z siebie ogromne pokłady energii. Powstają z tego wielkie dzieła, które powodują zmiany starych modeli i odchodzenie od dawnych paradygmatów.
Brytyjski radar, amerykański mózg elektro- elektronowy i bomba atomowa, niemieckie rakiety balistyczne to wszystko są owoce ostatniej wojny światowej. Niewiarygodne, ale nawet program Sputnik i program załogowych lotów na Księżyc Apollo to owoce tej strasznej wojny, a konkretnie część niemieckiego programu rakiety balistycznej V dwa i dzieło jej ojca Wernera von Brauna. Zimna wojna tylko wzmocniła rywalizację technologiczną. Mocarstwa rywalizowały na tak zwane demonstrowanie zdolności. Kolejne przełomy rywalizacji były wyznaczane przez przełomy technologiczne, rakiety, samoloty, radary, okręty, optyka, układy scalone, mikrochipy, loty w kosmos, broń jądrowa, termojądrowa. Można by wyliczać bez końca. Gdy na przełomie lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych było już widać, że Sowieci przegrali, Amerykanie zaczęli odpuszczać. Przestali latać załogowo na Księżyc, zadowalając się lotami na łatwą do osiągnięcia niską orbitę Ziemi, ewentualnie mało spektakularnymi czy innowacyjnymi misjami robotów. Czynili to przy pomocy starej, choć poprawianej technologii jeszcze z lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych dwudziestego wieku. Do tego nastała era globalizacji. Fukuyama ogłosił koniec biegu historii. Można było po prostu robić pieniądze. Nowymi obszarami eksploracji stały się rynki, które nie były do tej pory objęte przez system Bretton Woods i normy W T O. Dotarliśmy do błogiego dla Zachodu okresu jednobiegunowej chwili, czy jednobiegunowego koncertu, supremacji Stanów Zjednoczonych na globie i rządów wedle zachodniego modelu społeczno-ekonomicznego. Koniec rywalizacji spowodował jednak potężny uwiąd strategiczny, na pewno jeśli chodzi o penetrację kosmosu. Singapurczyk Kishore Mahbubani w swojej wydanej właśnie książce pod tytułem Has China Won, czyli czy Chiny już wygrały, dowodzi, że Amerykanie, a wraz z nimi cały Zachód popełnili wielki strategiczny błąd. Dokładnie w momencie, gdy Chiny się budziły, poszli spać, uwierzywszy Fukuyamie. Dopuścili kilkaset milionów Chińczyków, niemal darmowej siły roboczej do kapitalistycznego systemu gospodarki globalnej, którą sami stworzyli. Teraz ponoszą konsekwencje, łamiąc za kadencji Donalda Trumpa świat, w który tchnęli życie. Niszczenie własnego dzieła z poczucia bycia oszukanym musi tworzyć niebezpieczną mieszankę emocjonalną, która będzie Amerykanom towarzyszyć w hegemonicznym starciu z Chinami. A ono nadchodzi. Jeśli chodzi o eksplorację kosmosu, to po zakończeniu zimnej wojny działo się niewiele. Niezwykle atrakcyjne medialnie wahadłowce okazały się mało wydajnym środkiem przenoszenia w przestrzeń kosmiczną. Amerykanie utknęli na niskiej orbicie okołoziemskiej, stając się zależni w transporcie na Międzynarodową Stację Kosmiczną od innych. NASA stała się symbolem przerostu biurokratycznego i wydatkowego. Za kadencji Baracka Obamy pojawiły się nawet pomysły całkowitej jej likwidacji i zamknięcia programu kosmicznego.
Żadnej istotnej konkurencji, żadnej wizji, nie mówiąc o uruchomieniu nowego projektu na skalę podobną do projektu Manhattan, Apollo czy nuklearnej triady Eisenhowera. To były realne wysiłki modernizacyjne i zmieniały świat, cementując potęgę U S A. Zwłaszcza że cena progowa, finansowa i technologiczna wejścia w kosmos jest na tyle wysoka, że stać na nie tylko silne mocarstwa. Tym bardziej potrzeba wielkich wizji, wielkich strategii. Symptomem fiaska U S A jest nośna rakieta S L S opracowana dla NASA. Ekstremalnie kosztowna, jednorazowa, mało wydajna, służąca głównie kongresmenom z Georgii i Alabamy do utrzymania modelu społeczno-ekonomicznego w ich okręgach wyborczych, gdzie ludzie są zatrudnieni w zlokalizowanych tam fabrykach. Powyższy przykład to symptom słabości strukturalnej systemu politycznego supermocarstwa, rozsadzanego przez tego rodzaju partykularyzmy. I to w sytuacji, gdy Elon Musk i jego wizjonerski SpaceX musi płacić za starty z amerykańskich portów kosmicznych, choć tak nikt inny stamtąd nie startuje. Pocieszające jest tylko to, że być może Elon Musk jest nowym Kolumbem, a jego konkurent w wyścigu o kosmos, Jeff Bezos ze swoją firmą Blue Origin, to nowy Vasco da Gama. Dawni odkrywcy, a za nimi rzesze bezimiennych śmiałków i ryzykantów, którzy łamali stary paradygmat i z pewnością nie było im łatwo. Wyśmiewani, atakowani, musieli się borykać z ciągłymi niedoborami finansowymi. Podobnie Musk i Bezos. Każda zmiana generuje wstrząs, więc ludzie nie lubią zmian. Dodatkowo wizja końca historii, rzekomego końca rywalizacji geopolitycznej, która to rywalizacja towarzyszyła ludzkości od zawsze, zdawała się potwierdzać ostatecznie zwycięstwo liberalizmu. Fakt, że zwycięstwo to wynikało głównie z dominacji technologicznej Zachodu i idącej za nią obietnicy projektu modernizacyjnego, jakoś umknął. Za to konieczność utrzymania pięknych stosunków między ludźmi wiązała ręce i uniemożliwiała, zwłaszcza Amerykanom, odważniejsze działania w kosmosie. Słowa o tym, że kosmos i jego bezgraniczne możliwości oraz zasoby to dziedzictwo całej ludzkości, brzmiały pięknie, ale krępowały inwestycje państwowe i poważne inwestycje prywatne, które umożliwiałyby finansowanie eksploracji kosmosu. Kto bowiem miałby za nie płacić, a kto korzystał, korzystać z owoców eksploracji? Pozornie piękny odruch prowadzi do uwiądu systemowego. Podobnie było w Anglii przed Cromwellem z regulacją tak zwanych Commons przy wypasaniu zwierząt i późniejszą zawieruchą grodzeń, co skończyło się zresztą rewolucją społeczną. A jak było na Ziemi z eksploracją mórz i oceanów, do których kosmos jest strukturalnie z punktu widzenia korzystania i kontroli bardzo podobny? Tylko mocarstwa mają zdolność do zorganizowania, zorganizowania podróży kosmicznej. Państwa jej nieposiadające przypominają kraje bez dostępu do morza. W dobie rywalizacji mocarstw takie państwa nie mogły swobodnie z tego dostępu korzystać. Mogły to czynić tylko wtedy, gdy był jeden hegemon akwenu i on był arbitrem zasad, na jakich ruch na akwenie się dokonywał. W kosmosie na razie nie ma jednego arbitra. Czy coś jeszcze trzeba dodawać inteligentnemu czytelnikowi? Podobne dyskusje toczyły się w dobie wielkich odkryć geograficznych. Do kogo należą odkrywane ziemie i ich owoce? Na jakich zasadach korzystać się z Oceanu Światowego? Do kogo należy Atlantyk i linie komunikacyjne do nowych kolonii, które były źródłem nowej ekonomii?
Takie debaty kończyły się, kończyły się zawsze tak samo. Decyduje siła i zwycięskie mocarstwo narzuca swoją wolę, stając się arbitrem nowej ekonomii. Wielka Brytania rozegrała tę partię fazami i iście po mistrzowsku, stawiając pod Trafalgarem kropkę nad i. W dobie ostatniej globalizacji chcieliśmy na Zachodzie uwierzyć, że bieg historii da się kontrolować, ujarzmić, oswoić, a ludzie się zmienili i że tym razem na pewno będzie inaczej. Nie będzie. W grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku Amerykanie powołali do życia siły kosmiczne. Jak oznajmił prezydent Donald Trump decyzję o powołaniu amerykańskich sił kosmicznych, kosmos jest nową domeną pola walki, amerykańska przewaga w niej jest absolutnie konieczna. Co prawda teraz przodujemy, jednak niewystarczająco, ale wkrótce to się zmieni i siły kosmiczne mają nam pomóc kontrolować najważniejszy i ostateczny obszar dominacji, jakim jest przestrzeń kosmiczna. W kolejnych przemówieniach prezydent Trump wracał do tego tematu. Kosmos to nowa przestrzeń, nowy obszar graniczny. Amerykanie są potęgą kosmiczną i korzystają z kosmosu, a do tego potrzebna jest dominacja w kosmosie. Zatem to Stany Zjednoczone mają być strażnikiem nowego oceanu światowego, arbitrem zasad, na jakich dokonuje się podróż kosmiczna i przepływy strategiczne ludzi, towarów, inwestycji, technologii, danych oraz wiedzy. W tym celu Amerykanie chcą kontrolować projekcję siły z kosmosu na Ziemię i dalej z orbit okołoziemskich w kosmos oraz jednocześnie mieć pod kontrolą okołoziemskie systemy obserwacyjne, a także komunikację na Ziemię i dalej w kosmos. Rywalizacja U S A i Chin będzie zupełnie nieporównywalna z czymkolwiek wcześniej. Przebudzone do życia Chiny to wielka potęga. Kiedy Amerykanie stali się potężnym mocarstwem, Chiny w zasadzie nie istniały jako liczący się ośrodek państwowy, kolonizowane i poddane dyktatowi zagranicznych potęg. Nigdy w historii świata nie funkcjonowały jednocześnie potężne Chiny i potężne Stany Zjednoczone. Spotkałem się nawet w świecie z alarmistycznymi głosami, że na Ziemi nie ma miejsca dla obu jednocześnie. Gdy mocarstwo europejskie walczyło o dominację w Europie, o odkrycie nowych szlaków przez Atlantyk do Ameryki, wokół Afryki do Azji, tworząc nową ekonomię, zużywały pozyskane zasoby do walki o dominację nad ich rdzennym światem, czyli Europą. W starciu o panowanie nad Ziemią i zglobalizowaną gospodarką mocarstw tak potężnych jak U S A i Chiny dość szybko punktem ciężkości staną się nie tylko dotychczasowe łańcuchy wartości, dotychczasowe technologie, bowiem będzie się tu lała obficie krew i może dojść do pata, jak na polach Flandrii w latach tysiąc dziewięćset czternaście osiemnaście. Rywalizacja w naturalnym odruchu szukania nowych pól i domen przeskoczy na łańcuchy wartości przyszłości i technologie przyszłości, które będą tworzyć przemysł i produkcję w dwudziestym pierwszym wieku, pięć G, sztuczna inteligencja, druk trzy D, produkcja rozproszona, produkcja w przestrzeni kosmicznej w warunkach próżni, tania i nieograniczona energia słoneczna, komunikacja z kosmosu na Ziemię, eksploracja surowców kosmicznych, nowe napędy. Nowa ekonomia tradycyjnie powstaje z przełomu opartego o nowe surowce, nowe technologie produkcji i nowe skomunikowania. Eksploracja kosmosu daje obietnicę tego wszystkiego naraz.
Nowy wyścig będzie dotyczył budowy nowej ekonomii, ale warunkiem jego wygrania jest dominacja wojskowa. Właściwie jedno umożliwia drugie, a w kosmosie nie ma nagrody za drugie miejsce. Kto uzyska kontrolę dostępową, ten może nie dopuścić innych chętnych. Nie ma co się łudzić. Żadna ze stron nie podda się bez walki. Amerykanie stoczą bitwę z całą pewnością. Nie widzę obecnie przy takim, a nie innym modelu społeczno-gospodarczym Ameryki możliwości akomodacji. Nie posłuchają ostrzeżeń Kissingera, który boi się konfrontacji z Chinami, ani nie posłuchają Kishore Mahbubaniego z Singapuru, współpracownika nieżyjącego legendarnego twórcy Singapuru Lee Kuan Yew. Kishore uważa, że Amerykanie muszą się dostosować do potęgi Chin, bo już walkę przegrali. Chińczycy też nie odpuszczą. Zaakceptowanie żądań Waszyngtonu zostałoby uznane za zgodę na nowe traktaty nierównoprawne, które doprowadziły do wieku upokorzenia Wielkich Chin przez obce mocarstwa. Chiny mają bowiem prawo do wzrostu, zwłaszcza że ostatnie czterdzieści lat to bodaj najlepszy okres z czterech tysięcy lat historii państwa środka. Więc dlaczego coś zmieniać? Zwłaszcza gdy żąda tego państwo, które istnieje ledwie od dwustu pięćdziesięciu lat, co z perspektywy Chińczyka oznacza krótką chwilę. James Carafano z wpływowej waszyngtońskiej Heritage Foundation zwiastuje z radością w ostatnim swoim tekście zerwanie współpracy z Chinami, rozwód globalnego łańcucha dostaw i podział świata na strefy wpływów. Ameryka Północna z Europą zwróconą ku Atlantykowi oraz z Azją Wschodnią, tą morską, znajdzie się w jednym obozie, a Chiny i ich sojusznicy w drugim. Pośrodku będzie strefa starcia. Z Polską jako, by użyć poetyki Sławomira Dębskiego z Polskiego Instytutu Spraw Międzynarodowych, wysuniętą pobrzeżną kasztelanią Zachodu w obliczu wielkiej masy lądowej Eurazji, skonsolidowanej przez potęgę Chin. Andrew Michta z amerykańskiego German Marshall Fund postuluje konieczność twardego decouplingu i oderwania się od łańcuchów wartości pracy, łańcucha dostaw oraz współpracy z Chinami, a Wess Mitchell, który odpowiada w Departamencie Stanu za sprawy europejskie Eurazji, w tym za sprawy naszego regionu między Bałtykiem a Morzem Czarnym, grozi palcem krajom naszego regionu i żąda natychmiastowego wybrania Ameryki, nakazując koniec współpracy gospodarczej z Chinami. Bo się w domyśle nie znajdziemy w strefie amerykańskiej. Znam ich wszystkich osobiście i cenię, ale jednocześnie wiem, że rozprawa z Chinami nie będzie bardziej skomplikowana niż chcieliby Amerykanie. Choć w kontrze do zaleceń sławnego Singapurczyka Amerykanie wydadzą bitwę i stoczą wojnę. Mówiliśmy w Strategy and Future od dawna, że ta chwila nadchodzi. Czas zapiąć pas.